Następna lekcja dzisiaj. Kwas migdałowy w kosmetykach. Jego mechanizm działania, co on robi, dlaczego i dla kogo, ja bada. Kwas migdałowy jest to bardzo delikatny kwas keratolityczny, złuszczający, który odnawia martwe komórki naskórka. Używany w kosmetykach keratolitycznych, odblokowuje ujścia gruczołów łojowych, stabilizuje funkcjonowanie gruczołów łojowych i działa antybakteryjnie i przeciwzapalnie. Ponadto dodatkowym walorem działania kwasu migdałowego jest to działanie nawilżające. Także jak najbardziej jest to taki szeroko pożądany kwas, który i spełnia funkcję keratolityka, jak i również substancji nawilżającej de facto. Jeżeli chodzi o kwestię rozjaśnienia przebarwień, leciutko. Leciusieńko. Ale czy to będzie max efekt? Nie. Dla kogo więc jest kwas migdałowy? Dla osób zwłaszcza ze skórą problematyczną, łojotokową, tłustą, przetłuszczającą się, jak i również dla każdego typu skóry, bo jest to bardzo delikatny keratolityk, który robi robotę. Można go używać w lato pod warunkiem kategorycznego e, zakazu opalania, czyli że po prostu nie opalacie twarzy. S P F pięćdziesiąt na po prostu pełnej jeździe, jabada i tylko i wyłącznie tyle. I wtedy w lato również może być on stosowany.